Gdybym zapłaciła za nie 200 zł, to bym się bardzo zdenerwowała. Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna. Słuchajcie, jak byłam ostatnio w Rossmannie, natknęłam się na zestawy prezentowe, mystery boxy, jakkolwiek chcecie to nazwać, od Teamu X i postanowiłam je kupić i przetestować na filmie, zobaczyć, co w ogóle jest w środku. Przyznam wam się, że ja w ogóle myślałam, że to są kalendarze adwentowe, ale dopiero później ogarnęłam, że nie. W jednym, jak i w drugim jest 7 produktów. Tak więc przechodzimy do testu. Słuchajcie, jeżeli lubicie moje szczere testy kosmetyków, to proszę zostawcie kciuka w górę. Naprawdę, dla Was to jest moment, a dla mnie gigantyczna motywacja i wielka pomoc mojemu kanałowi, tak więc teraz wszyscy dajemy kciuka w górę i ruszamy. Słuchajcie, mamy dwa zestawy, zestaw różowy i zestaw pomarańczowy. To nie są ich oficjalne nazwy, ale ja je tak nazwałam. Każdy z tych zestawów kosztował 200 zł, ale na promocji kupiłam je za złotych 160. Nie chcę sobie psuć niespodzianki, więc nie wiem, co jest w środku, ale mam nadzieję, że w środku nie ma żadnego podkładu ani produktu do brwi, bo te rzeczy już zrobiłam, więc jeżeli będą, to będzie trochę przyps. I możecie się także zastanawiać, dlaczego jestem w szlafroku w tym filmie, ponieważ u mnie w mieszkaniu jest tak zimno, że żeby założyć coś innego, musiałabym najpierw zdjąć szlafrok, a to się nie stanie, nie, nawet przez sekundę nie będę bez ubrania. Za zimno mi, wybaczcie. A poza tym kupiłam ten szlafrok za 60 zł i jest piękny, jest bardzo mięciutki i ma tutaj wszyte gwiazdki, więc ja się czuję w nim jak królowa życia, tak więc szlafrok zostaje. Dobra, nie gadamy, odpakowujemy. Zacznijmy może od zestawu różowego, bo ten kolorystycznie mi się bardzo podoba. Zróbmy małą matematykę. Zakładając, że kupiliśmy ten zestaw za 200 zł i dzieląc to na 7, to jeden kosmetyk kosztowałby tutaj 28 zł 50 groszy, ale jeżeli kupiliście na promce, to za jeden kosmetyk zapłacicie 22 zł 80 groszy. I powiem tak, kosmetyki Ingrid we współpracy z youtuberami są zazwyczaj dość drogie, czyli te ceny aż tak mnie nie zabijają. Nawet się to opłaca, ale sprawdźmy przede wszystkim, co jest w środku, prawda? Bo jak będą same głupotki, to to się aż tak bardzo opłacać nie będzie, wiadomo. Mamy pierwszy produkt, z tego co widzę jest to pomadka ochronna Team X. Zobaczmy, czy ona ma w sobie jakiś odcień, czy to jest po prostu zwykła pomadka nawilżająca. Jeżeli będę mówiła jakoś dziwnie w tym odcinku, to wybaczcie, ale wczoraj miałam wyrywaną ósemkę i co najzabawniejsze, dzisiaj mogę otworzyć swoją buzię tylko tak. To jest wszystko. To jest maks. Więc mogę się trochę soplunić, przepraszam. Pomadka bardzo, bardzo ładnie pachnie, naprawdę intensywnie. Od razu jak ją wyciągnęłam, to tak poczułam ten zapach i widzę, że ma w środku jakąś drobinę, ma trochę brokatu. Tak wygląda nasza pomadka. Korzystam sobie z okazji i nawilżę swoje usta, bo bycie u dentysty wpływa fatalnie na suchość ust. Później tutaj wszystko jest popękane. Kremowa, fajna.
Masełkowata. Czy jest to najbardziej ekscytujący produkt? Nie. Nie będę Was okłamywać, bardzo mnie to nie podekscytowało, ale sprawdźmy, co jest dalej. Pod numerem 2 mamy coś dużego i ja to już mam, bo testowałam to już. Mamy róż do policzków, który jest gigantyczny, który jest tak wielki, że starczy do końca życia. Róż w odcieniu bardziej pomarańczowym, nazywa Diva. I z tego, co mnie pamięć nie myli, to te róże były całkiem spoko, więc nie jest źle. Wiecie, otwieram te produkty, żebyście wy nie musieli ryzykować, kupować czegoś w ciemno. Jak będzie fajne, to Wam powiem. I tutaj widzę, że mamy jakiś fajny, ciekawy produkt, ponieważ to są chyba perfumy. Tak, mamy zapach, jest go tutaj 20 ml, czyli całkiem sporo. Fajny rozmiar do torebki. No, przetestujemy sobie na pewno. To jest zapach Patrycji Mołczanow i też mi się wydaje, że już to testowałam. Poczekajcie, psiknę sobie. Nie pamiętam. Wypadło mi z głowy. Ale ładny zapach, na pewno ładny zapach. Jakbym poczuła dziewczynę, która pachnie tym, pomyślałabym, że pachnie ładnie. No mam wrażenie, że już go na kanale testowałam. Otwieramy czwóreczkę i mamy lip gloss w jakimś fajnym odcieniu, takim jesiennym. Okej. Bambi Gloss w takim fajnym, brązowym odcieniu. Okej, to zostanie przeze mnie bardzo chętnie przetestowane. Pod numerem 5 mamy kolejny produkt do ust i też lip gloss. To jest w ogóle chyba ten sam produkt, tylko po prostu w innym odcieniu. Tak, to jest chyba ta sama seria i kolor też jest bardzo ładny. Taki nudziak też się nada na ten sezon. Przedostatnie okienko. Uuu, mamy paletkę i tej nigdy nie miałam i nigdy nie macałam, więc jestem podekscytowana. Okej, tu nam wypadł trochę jeden cień, ale trzyma się. Jest to paletka z czwórką cieni, dwa maciki i dwa bardzo połyskujące cienie. I odcienie mi się podobają, ale jakość paletki jest bardzo, bardzo <laughs> niska. Tutaj jak naciskacie, to jest taki ochronny plastik, który jest jak plastik, w który się coś pakuje. To aż tak piszczy, jak się na to naciska, słyszycie? Wydaje mi się, że tutaj dlatego się skruszyło. No ale dobra, zobaczymy, jakie są cienie. A pod numerem 7 mamy kolejny zapach. Ten zapach to jest zapach Natsu i zobaczmy, jak te perfumy pachną. Ten jest bardziej świeży, owocowy, też bardzo ładny, słodziutki. Nie, naprawdę nie są złe te zapachy. Ten bym powiedziała, że jest bardziej właśnie taki elegancki, a ten właśnie taki świeży, owocowy. Ale chyba ten Patrycji Mołczanow podoba mi się bardziej. I to były nasze wszystkie kosmetyki z zestawu różowego. Sprawdźmy sobie teraz zestaw pomarańczowy i porównajmy, który jest lepszy. A potem wykonamy sobie tymi produktami makijaż. Jedyneczka, pewnie będzie to samo, tak, to samo, tylko w innych odcieniach. Ale pomadka jest zapakowana! Żeby tam się nic nie stało. Pomadka jest właściwie taka sama. Ta ma po prostu bardziej pomarańczowy odcień i złotą drobinkę. Ta jest bardziej różowa i ma chyba różowe drobinki, tak. Zapach jest również ten sam. Czyli dwuja to będzie róż, tak. O, i tego odcienia nie miałam. I słuchajcie, ten odcień różu pasuje dużo bardziej do tamtego pudełeczka. No hello, czy tylko ja tak myślę? No ten bardziej pasował do tamtego, bo tam było więcej różu, a ten pomarańczowy właśnie idealnie pasowałby do tego. Tutaj mamy pomarańczowy róż, pomarańczową pomadkę. Czemu dali ten do tego? Bez sensu to połączyli moim zdaniem. Ale róż jest szalenie różowy I bardzo chętnie go spróbuję. Tego nie miałam. I to opakowanie to jest gigant. To jest gigant. To jest wielkie opakowanie. Trójeczka i pod numerem 3 będą perfumy, więc już jestem ciekawa. Perfumy Moniki Kociołek. Wąchamy. Uuu, o wow! Ej, słuchajcie, ten zapach jest tak naprawdę, naprawdę mega interesujący, tak, że nigdy jakbym powąchała te perfumy, nie powiedziałabym, że to są tańsze perfumy produkowane przez Ingrid. Ten zapach jest naprawdę taki przyciągający uwagę i wyróżniający się. Właśnie taki, nie wiem, ciepły, kobiecy na ten sezon. O Jezu! Kurczę, ten zapach jest świetny. Jestem naprawdę podekscytowana i chyba tym będę się psikać. O wow, spodobał mi się. Naprawdę, wiecie, bardzo ładnie pachnące perfumy. Pod numerem 4 mamy lip gloss i ten lip gloss jest cały wypełniony drobinką. Wpisuje się w ten czerwony, pomarańczowy odcień palety. Tak wygląda z bliska. Zobaczmy, czy ta drobinka jest mocna, czy będzie widoczna. No, ja ją widzę, trochę tej złotej drobiny, ale nie jest bardzo przytłaczająca, nie rzuca się mocno w oczy. I też bardzo ładnie pachnie. Taki klasyczny błyszczykowy zapach i zobaczymy, jaki błyszczyk będzie tu i tutaj też jest złoty błyszczyk. Czy ja jestem nienormalna, czy to są dwa te same produkty? Okej, trochę się różnią, jeszcze ich nie próbowałam, ale mogę wam zagwarantować, że na dłoni będą nie do rozróżnienia, prawda? Bo w opakowaniu może być jeszcze jakaś mała, minimalna różnica, ale tak, no na ręku nie ma żadnej różnicy, nie ma możliwości, żeby w życiu codziennym, jak ktoś się na was patrzył, żeby rozróżnił te dwa produkty. Nie mówię, broń Boże, że żadnej różnicy nie ma, po prostu na żywo, na co dzień ona będzie niezauważalna. Więc też uważam, że Ingrid to tak trochę beznadziejnie włożyło. Dwa te do jednej i dwa te do jednej. Mogliby to po prostu pomieszać, a tak to mamy w jednym dwa te same produkty trochę. Nie wiem, co o tym sądzicie, powiedzcie, może ja się mylę. Okej, paletka. Tutaj też jestem bardzo ciekawa, jakie będą cienie. Ta paletka jest naprawdę tak lekka, słuchajcie, ja wiem, że nie ma się co oszukiwać i oczekiwać nie wiadomo jakiej jakości, okej, nie ma problemu, tylko ono jest tak mega leciutkie, tak aż was to dziwi. I mamy tutaj takie cienie, bardzo ładne, też mi się podobają. Jeżeli chodzi o jakość tych cieni Ingrid Team X, to zawsze mi się sprawdzały. I wiecie, te odcienie są takie <clears throat> mocno napigmentowane, odważne. I siódemeczka, kolejne perfumy, tak. I tu mamy perfumy Julii Żugaj. Mam już tutaj trochę mieszankę tych perfum, ale jeszcze powąchamy. O wow, też bardzo ładny zapach, ale wydaje mi się, że już bardziej delikatny, świeży, chyba że już mi się wszystko pomieszało. Ale powiem Wam, że jestem naprawdę zdziwiona, bo te zapachy są ładne, prawda? Spodziewałam się jakichś takich, no trochę kiczowatych, dziecinnych zapaszków. W końcu to Ingrid, prawda? Nie jakaś nie wiadomo jaka firma, która produkuje nie wiadomo jakie perfumy, a te zapachy są okej. To też jest bardzo interesujące. Te perfumy po prostu mają w sobie coś takiego, takie jakby, tam coś tak, tak aż się Wam kręci tak w nosie, tak pozytywnie, tak chcecie zrobić Tak chcecie zobaczyć, czy ja naprawdę to czuję? Co ja czuję? Choć już Wam mogę powiedzieć, że moje serce skradły perfumy Mony i właśnie nimi się teraz wypsikam i zobaczymy, jak z ich trwałością. Wypsikam się ostro, bo chcę ładnie pachnieć, czemu nie? Mam teraz tyle tych perfum od Teamu X, że mogę się perfumować, nie zabraknie mi. Pachnie tutaj u mnie już jak w perfumerii. Jakbym miała tak na szybko powiedzieć, który zestaw mi się bardziej podoba, no to chyba nadal zostaję przy tym różowym. Mimo że tu znalazłam najładniejsze perfumy według mnie, ale w tym różowym moim zdaniem była trochę fajniejsza kolorystyka, jeżeli chodzi o pomadki. W tym pomarańczowym wkurzyło mnie, że dali dwa identyczne produkty do ust, które na ustach będą po prostu nie do rozróżnienia według mnie. Ale okej, zróbmy sobie teraz tym wszystkim makijaż, żeby zobaczyć, jaka jest jakość tych produktów. Okej, nałożyłam sobie bronzer, bo bronzera w zestawie nie było. Myślałam, że może będzie jakaś taka paletka do konturowania, ale jest tylko róż, więc zajmijmy się nałożeniem różu. Nie ma też rozświetlacza, ale w tych paletkach cieni jest dużo takich świetlistych odcieni, więc myślę, że to nam załatwi ten problem. I chciałabym przetestować ten odcień, bo jest szalony, jest piękny, ten już testowałam, więc to będzie dla mnie ciekawsze. I nie wzięłam lusterka, to teraz biegnę jeszcze po lusterko, poczekajcie. Jest! Całe brudne. Dobra, nakładam i nie ukrywam, trochę się boję, bo ten odcień wydaje się być bardzo intensywny, więc troszeczkę sobie strzepię. Nie chcę wyglądać jak klaun na koniec tego wideo. Okej, nie jest jakoś bardzo mocno intensywne, możemy pójść po więcej. Ciężko mi się maluje, słuchajcie, bo tutaj mam różową lampę, która na mnie i tak już daje różowy odcień, więc muszę ją odstawić, bo tak my tego różu nie nałożymy. Róż ma bardzo ładny odcień, jest intensywny, wystarczą dwa nałożenia, żeby uzyskać naprawdę intensywny, widoczny efekt. Odcień bardzo ładny, więc róż mi się podoba. Szczególnie też, że ten róż jest wielki, więc starczy Wam na wieki. Bawię się teraz lampą. <laughs> To jest fajny, podstawowy róż, który się sprawdzi, tak więc on dostaje plusa. Słuchajcie, w tym pomarańczowym zestawie był taki fajny odcień, który może wyglądać ok jako rozświetlacz. No zobaczcie, spójrzcie teraz. No będzie można się nim pobawić. Może nim po prostu zastąpimy rozświetlacz, jakby czemu nie, próbujemy. Jak nam nie wyjdzie, to trudno, nałożę go delikatnie na pędzelek i zobaczymy, co nam z tej zabawy wyjdzie. O, wow! Tak właściwie wyszło nam coś naprawdę fajnego. Słuchajcie, on naprawdę super się wblendował w skórę i jest mocny, brokatowy efekt. Oczywiście, no widać te drobinki, to jest bardziej taki efekt brokatu, ale nie mam nic przeciwko. Moim zdaniem wygląda to świetnie. Wow, ej, słuchajcie, ale jazda, <laughs> podoba mi się. To ma w ogóle bardzo śmieszną konsystencję, bo na początku jak to nakładacie, to macie wrażenie, że to wszystko wam spadnie, że to jest po prostu brokat, który się nie przyczepi, a później to się zmienia w trochę taką mokrą konsystencję i fajnie się do tej skóry lepi. Zobaczcie. Ale jazda. Jak lubicie mocny efekt rozświetlenia, to to jest to. Ja znalazłam właśnie swój rozświetlacz na imprezę sylwestrową, tylko jeszcze nie wiem, gdzie idę. I pewnie skończę w łóżku przed telewizorem.
Taka prawda. Nałożę jeszcze na czubek nosa. Niektórzy uważają, że to wygląda obrzydliwie. Ja myślę, że to wygląda uroczo. Ej, świetny jest ten cień jako rozświetlacz, jestem zachwycona. O, jak użyjecie mniej, to jest też delikatniejszy efekt. Ja jestem kupiona, jestem zachwycona. Ładnie pachnę, jestem ładnie rozświetlona. Brawa, Team X! Na razie jestem pozytywnie nastawiona, ale dobra, przechodzimy do makijażu oczu, bo oczy są blade i mamy do dyspozycji takie cienie. No i teraz jaki makijaż by tutaj z nich zrobić? Zastanówmy się. Zrobimy jasny, delikatny makijaż, taki lubię najbardziej. W załamanie powieki nałożę ten cień. Zobaczmy w ogóle najpierw, czy on jest w ogóle napigmentowany. To jest w ogóle bardzo ładny odcień różu, taki chłodny róż, ale oby pigmentację też miał ładną. Szkoda, że nie dali jednego takiego bazowego, zwykłego, beżowego cienia. No powiedzmy sobie szczerze, taki cień zawsze się przydaje, ale jedno nałożenie i już coś na tym oku widać. Ja naprawdę, mówiłam Wam, lubię te cienie Teamu X i Ingrid. Wcześniej mi się sprawdziły, więc za te też trzymam kciuki. Nie wiem jak Wy, ale ja jestem teraz gigantycznym fanem takich bardzo prostych makijaży. Co to było? Słyszeliście to? Ja nakładam trzy cienie i nazywam to udanym makijażem oczu. Okej, prosty, szybki, lekki makijaż oczu zrobiony. Tutaj możecie zobaczyć napigmentowanie tych cieni w obu paletkach. Mogę powiedzieć tak, brązy są bardzo dobre, bardzo mocno napigmentowane. Te jaśniejsze kolory tutaj, pomarańcz i róż, troszeczkę mniej. Tutaj wymaga to nałożenia kilku warstw. Następnie te środkowe, migające odcienie, cud. Słuchajcie, to ma tak płynną, cudowną konsystencję, to jest po prostu płynny blask. A te złota znów tak średnio. Więc powiedziałabym dwa cienie świetne, dwa cienie wymagające większej ilości pracy. Ale to są spoko paletki, ja wykonywałam makijaż właśnie tą paletką i bardzo dobrze mi się nią malowało. Te odcienie też są bardzo fajne i sensowne. Jedyne co, to użyłam właśnie na całą powiekę tego błyszczącego odcienia. I co prawda on jest piękny, ma po prostu miliony odcieni tamtych drobinek w sobie. Natomiast on mi się osypał i to zarówno jak użyłam pędzelka, jak i nakładałam go palcem, więc trochę tego pyłku pod oczami mam, więc na to trzeba uważać. Ale ja bym się nimi chętnie malowała i oceniam je na plus. I przejdźmy sobie teraz do ust. I mamy tutaj sporo pomadek do wyboru. I ja, słuchajcie, chyba wybiorę ten brąz, dlatego że on mnie najbardziej interesuje. Wiecie, z tym brązem może być różnie. Może być albo piękny, albo może zniszczyć cały makijaż i wyglądać dziwnie. Więc zobaczmy, jak będzie. Na początku sobie go powącham. One wszystkie mają ten sam taki typowo pomadkowy zapach. Jak ten brąz wygląda? Okej, on jest chyba taki półtransparentny. Miałam nadzieję na taki, wiecie, mocny brąz, ale sprawdźmy, jak będzie wyglądał na ustach. To jest taki ładny, chłodny, kakaowy odcień, ale wow, jak go nakładam na usta, to on prawie znika. O nie, ja chcę mocny efekt, dajcie mi więcej. Co to ma być? To wygląda jak bezbarwna pomadka. Nie, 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 nie miało tak być. Ja myślałam, wiecie, że to będzie taki mocno napigmentowany brąz, a zobaczcie, ja nakładam go już bardzo dużo i nie wygląda na bardzo, bardzo intensywny. Okej, no widać różnicę, przyznam to. Może też nie powinnam przesadzać, ale na żywo praktycznie nie widać, jakbym miała cokolwiek na ustach. Wygląda to tak, jakbym miała po prostu bezbarwną pomadkę. Szczególnie jak nałożycie jedną warstwę. Jak nałożycie jedną warstwę, to nie ma szans, że ten odcień będzie jakoś super widoczny. No nie tego się spodziewałam, więc idę to wytrzeć i sprawdźmy może inne odcienie, bo to jest trochę nudne, prawda? Nie wygląda źle, nie o to chodzi. To nie wygląda źle, to nawet fajnie pasuje do tego makijażu. Ale ja chciałam mięska, słuchajcie, ja chciałam odcieni. Choć mówię, wygląda to bardzo dobrze i ten błyszczyk także fajnie się na ustach nosi. Nie widzę, żeby się też jakoś bardzo ciągnął, wiecie, to ciągnięcie się między ustami, och, to jest najgorsze. Idę to zmyć i przetestujemy jakiś inny odcień. Ej, wiecie co? Byłam przy lustrze i tak się przyglądałam i zmieniam swoją opinię. To wygląda właściwie bardzo ładnie. Bardzo ładnie ten brąz podkreśla usta i na żywo jest też fajnie widoczny. Taki, wiecie, lekki brązik. Nie no, wygląda to spoko, ale chcę przetestować też inne odcienie. Natomiast cofam, że go kompletnie nie widać i nie daje na ustach żadnego efektu. Daje i to bardzo ładny, subtelny odcień. Sprawdźmy może ten brokat. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No nie no, tutaj to naprawdę mamy po prostu zwykłą, bezbarwną pomadkę, która ma lekki złoty pyłek. No tutaj za dużo nie widać, ale zrobimy właśnie teraz test i zobaczymy, czy rzeczywiście nie widać różnicy między tą pomadką a tą. Tą pomadką pomaluję górną wargę i zobaczymy, czy to będzie się rzucać w oczy, że to są dwie inne pomadki. Bo moja opinia jest taka, że tego nie będzie widać i będzie to wyglądało, jakbym miała tą samą pomadkę. Na dolną wargę nałożyłam ten odcień, na górną nakładam ten. Jak dla mnie dali dwa identyczne produkty. Tak, ten jest jeszcze bardziej delikatny, więc po prostu nie ma szans zobaczenia różnicy. Tutaj prawie w ogóle tych drobinek nie widać. Moim zdaniem nie widać, że mam dwa inne odcienie na ustach i jak dla mnie są to dwa praktycznie identyczne produkty. Ten różni się tylko tym, że te drobinki są jeszcze mniejsze i jeszcze mniej widoczne. Więc okej, żeby już nie mieszać, nałóżmy różowy odcień pomadki i już w nim zostanę. Ta lekko maluję usta na odcień różowy, ale chyba z nich wszystkich najbardziej podobała mi się ta brązowa i cofam moje słowa na jej temat. Natomiast ta też wygląda bardzo ładnie, bardzo subtelnie i to jest jakby taki odcień dla mnie trochę powiększający usta, nie wiem, fajnie się to na tych ustach prezentuje. Więc te błyszczyki jest love, te błyszczyki jest hate. Dobra, tuszuję sobie szybko moje rzęsy i przyjdę do Was zaraz z podsumowaniem. Przechodząc do podsumowania, gdybym zapłaciła za nie 200 zł, to bym się bardzo zdenerwowała. Uważam, że 200 zł jak za te zestawy to za dużo. Wydaje mi się, że ta cena 160 zł jest bardziej okej, Nawet powiedziałabym, że może 150, 130, nie obraziłabym się. Dlatego, że są w tych zestawach fajne produkty, ale jest też wiele rzeczy nieprzemyślanych i wiele produktów takich średnich. Moim zdaniem najsłabszym produktem z tego wszystkiego są te pomadki nawilżające. Nie wiem, czy ktoś czeka na pomadki nawilżające od Teamu X. Wątpię. To też nie będą najlepsze pomadki nawilżające, nie oszukujmy się. Jak idziemy po pomadki nawilżające, to niekoniecznie takie z drobinkami, prawda? Więc to jest dla mnie średnio, to ani to nie jest makijaż, ani to nie jest nawilżanie, więc nie, nie. Zdenerwowało mnie także, dlaczego w tym pomarańczowym zestawie mamy dwa identyczne produkty, bez sensu według mnie. Także według mnie róże są pomylone. Ten powinien być w tym zestawie pomarańczowym, bo dużo bardziej pasuje do innych odcieni w tym zestawie, prawda? Wszystko tutaj jest pomarańczowo-czerwone, więc to by było idealne. A nie wiem, czemu to zamienili. Według mnie to jest bez sensu. Cienie spoko, cienie okej, jak najbardziej da się nimi wykonać makijaż, niektóre z nich są wręcz fenomenalne, więc tu się nie czepiam. I perfumy także spoko, są zadziwiająco bardzo ładne i bardzo interesujące, nie są takie, wiecie, płytkie, nudne i mają także dużą objętność. Objętność, no, nowe słowo, Dusiu. Z makijażu też jestem zadowolona, jak wyszedł. Na pewno będę tych produktów używać i będę się perfumami psikać, ale jak mówię, 160 zł albo nawet odrobinkę mniej i byłoby bardzo, bardzo dobrze. 200 zł przesada, więc mam nadzieję, że promocja na te produkty się utrzyma, bo właśnie w tej cenie 160 zł można kupić i wydaje mi się, że fani nie będą rozczarowani. 200 zł już za dużo, widziałam też nawet, że w internecie na Allegro ludzie to już sprzedają za ponad 200 zł. To już jest, słuchajcie, za dużo. Chyba że jesteście wielkimi fanami, no to wtedy nie oceniam. Ale jak po prostu chcecie mieć fajne kosmetyki, to w cenie promocyjnej można kupić. Okej, dobra, no to ja teraz będę nagrywać, żyć swoim życiem i zobaczymy po kilku godzinach, jak ten makijaż będzie wyglądał. Tak więc zostańcie ze mną i widzimy się za kilka godzin. Kochani, witam Was po kilku godzinach na podsumowaniu. Słuchajcie, podczas tych kilku godzin głównie mówiłam i jadłam, dlatego pomadki na ustach już nie mam. Właściwie no nie spodziewałam się, żeby się jakoś super utrzymała, bo wszystkie te produkty były raczej błyszczykami, więc nie ma co po nich oczekiwać jakiejś wielkiej trwałości. To są produkty, które nakładamy, wrzucamy do torebki i godzimy się z tym, że za godzinę będzie trzeba je znowu poprawić. Ale jak prowadziłam live'a na TikToku, to było dużo pytań, co to są za odcienie, więc ludziom się podobały. Było też dużo pochwał dotyczących makijażu oczu i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o pozostałą trwałość produktów, to jest ok. Też nie widzę, żeby się cień jakoś rolował, więc trwałość tych kosmetyków jest jak najbardziej ok. Powąchajmy sobie jeszcze miejsca, w których się perfumowałam i powiem Wam, że trochę jeszcze czuję, ale to już naprawdę muszę tak przystawić nosa i bardzo mocno wyczuć te perfumy. Nie potrafię wyczuć od siebie tych perfum bardziej. Kochanie! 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 Chodź na chwilę, proszę.
No dobra.
Zaraz zrobimy test na moim mężu, czy on będzie czuł.
Dzień dobry.
Powąchaj, czy czujesz ode mnie zapach perfum? Jakoś tak intensywnie.
No trochę tak.
Ale trochę mocno podejdź tutaj bliżej.
No troszeczkę tak. Mało intensywnie lampę ci przestawiłem, przepraszam.
Nie szkodzi.
Gacuś, ty tu nie zostałeś zaproszony, żeby robić bajzę. Dobra, on chce tu zostać, trudno, już go nie wyciągniemy, Gaca chce tu zostać. No, tak jak podejrzewałam. Patryk mówi tak samo, że jak się wąchacie, to coś tam czujecie, ale jakoś bardzo, bardzo intensywnie ich nie czuć, natomiast też nie spodziewałam się. Gaca! Gacuś, hej! Hej, ale nie zachowujemy się tak, jak przyszedłeś na nagranie. Też no nie spodziewałam się od nich jakiejś wielkiej trwałości. Tak więc, czy koniecznie polecałabym Wam biec do sklepu i kupować te zestawy? Nie! Wydaje mi się, że Wasz makijaż na pewno nie będzie wyglądał gorzej, jeżeli ich sobie nie kupicie. W żadnym z tych zestawów nie miałam czegoś takiego, co bym powiedziała, ten jeden produkt jest fenomenalny, biegnijcie po to właśnie tylko dla tego produktu. Raczej było średnie, ale nie najgorsze. Jeżeli jesteście fanami, to czemu nie? To nie są złe kosmetyki, to nie są buble. Ale jeżeli się zastanawiacie, czy tak, czy nie, to może lepiej zachować sobie te pieniądze na kolejne fajne edycje kosmetyków. Nie wiem, taka jest moja opinia i według mnie fajniejszym zestawem był ten różowy, więc jak już coś, to kolorystycznie podobał mi się bardziej ten. Ale jak mówię, to nie są złe produkty, są po prostu średnie, więc musicie sami się zastanowić, czy warto je kupować według Was, czy nie. I napiszcie mi, co o nich sądzicie, czy macie któryś z tych boksów, jeżeli tak, to czy Wam się sprawdza i jaki kolor boksa wybraliście. Jak mówiłam, zostawcie kciuka w górę, bo to dla Was sekunda, a dla mnie wielka motywacja oraz zapraszam Was do obejrzenia kolejnych filmów na moim kanale. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. Pa, pa, pa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, to naprawdę wiele dla mnie znaczy i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!